Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá tchu tchu. Já cantei bará.
Hej, afromaniaki! Dzisiaj z tematem takim podeszłam jak korekta, w sensie co zrobić, żeby sobie poradzić z odrostem, kiedy nie możemy trafić na tą korektę lub nasz zakład tego nie robi, lub nasz salon w ogóle tego nie robi, lub nie możemy podjechać do salonu z jakichś tam względów, no po prostu nie mamy jak zrobić korekty. A więc jak sobie poradzić w domu z odrostem? Generalnie z odrostem, który się pojawia tu przy czole. Chodzi mi o ten widoczny odrost, bo z tym tutaj jest nieco trudniej. I zawsze warto trafić na korektę do salonu, do pani, która zakładała pana lub pani, która zakładała afroloki, ale sytuacje bywają różne, więc w poście kolejnym lub rolce lub gdzieś tam wrzucę na pewno, jak sobie poradzić z odrostem w domu. Z tym, że pamiętajcie, że mimo wszystko to, że ja pokazuję coś, to trzeba co? Być bardzo ostrożnym, jeżeli chodzi o swoje włosy, bo jeżeli my zaczniemy szarpać, zaczniemy plątać, zaczniemy wydziwiać, to się skrzywdzimy, więc cokolwiek, co nas zaczyna w pewnym momencie irytować, boleć, ciągnąć, to znaczy, że dzieje się coś nie tak, więc pamiętajmy, zachowajmy zdrowy rozsądek w każdej sytuacji i w każdym momencie, kiedy zaczynamy działać przy afroloczkach same, a nie przy oczach specjalisty, który Wam zakładał te afroloczki. Więc jeżeli same robicie, róbcie to z głową. Delikatnie, pomału, nie szarpiemy, nie cudujemy, <laughs> a będzie git. A więc szukajcie kolejnego postu, gdzieś tam się pojawi. Ja nagrałam dla Was specjalnie filmik, jak sobie poradzić z tym odrościkiem, bo dostawałam ostatnio dużo pytań na ten temat, więc pomyślałam, że nagram. Może komuś pomoże. Dajcie koniecznie znać, czy Wam wyszło i czy to fajny pomysł, czy może jednak nie. Pa!